No halo, halo kochani, jest popołudniowy trening, cały czas jesteśmy w Krośnie, jak mają chłopcy przerwę na wodę, trening jest bardzo aktywny, kochani, energetycznie wyczerpujący, poza tym przypominam, siedemnastego lipca, pomimo że słonko za chmurami, to swoja, swój, swoja ciepłota, kochani, jest. Natomiast obserwujemy, kochani, Gutka tutaj w gierkach cztery na cztery. Muszę Wam powiedzieć, że jakby coraz pewniej się czuje, to zresztą po nim widać. On dzisiaj jest z rocznika dwa tysiące szóstego, tutaj jako jedyny, i Ania jest z rocznika dwa tysiące siódmego. Natomiast patrzcie, jest piłeczka do skończenia, właściwie wpada z takiej, kochani, pół asystostrzału. Natomiast w tle na drugim boisku pod okiem trenera Kamila bawią się nasze maluszki. Tam myślę też już jesteśmy na etapie, ale Kudeł poczarował, ale poczarował, patrzcie. No, stracił tam piłkę, ale pięknie poczarował, kochani. No, szkoda, że nie mamy streamu z dwóch kamer, bo byśmy w tym momencie nagrywali i tutaj, i tutaj, dlatego że tam piękny pojedynek Nasia, kochani, przeciwko Kudełkowi, nie są w jednej drużynie, no to będzie tam pewno ich pojedynków. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że Kudełek przy obiedzie do mnie mówi: tato, hartrika strzeliłem z dużymi, bo on zawsze mówi na tych starszych duzi, słuchajcie, on nie daje się, nie odpuszcza, duzi go szanują i to jest, kochani, bardzo ważne. Pamiętajcie, żeby na treningach szanować się swoich kolegów z drużyny, kochani, żeby nie zrobić niechcący komuś jakiejś tam krzywdy. Nic nie musicie, kochani, udowadniać, nie musicie się spinać na siebie, to naprawdę nie na tym polega. Słuchajcie, po ostatnim z jednych treningów, jeszcze tam na miejscu, gdzie trenujemy, u nas w Dolnośląskim, Gutek, kochani, podszedł do niego lajtowo, nie wziął ochraniaczy, kochani, pokazał mi nogi po tym treningu, mówi: tato, mówi, ale się tutaj jeden spinał, słuchaj, na mnie niesamowicie, poobgryzane skóry, <laughs> siniaki na siniakach. Słuchajcie, kochani, myślę, że nie ma, nie ma, jest ważne, fajna jest walka, fajna jest, kochani, taka nieustępliwość, fajnie jest, jeżeli, powiedzmy, pozytywnie was nakręca, czy jakiś tam kolega, czy koleżanka z drużyny, kochani, ale to powinno być jakbyś tak właśnie bardziej pozytywnie, kochani, w sensie do wielkiej woli, do większej chęci trenowania, do, do, do coraz więcej, do, do coraz większych poświęceń, natomiast tak naprawdę nikomu nic nie musicie udowadniać i pamiętajcie, żeby się nigdy z nikim nie porównywać, bo grozi wam albo próżność, czyli będziecie, ach, ja jestem najlepszy, bo wpadłeś, słuchaj, w grupę trzy lata młodszych chłopców i wszystkich ich tam pogrywałeś i w tym momencie, kochani, wpadać w taką próżność to nic dobrego. Może się okazać, kochani, wielką pułapką. Albo z drugiej strony, kochani, wartość własna spada, jeżeli gdzieś tam rywalizujecie cały czas ze starszymi, z silniejszymi, z większymi, ciągle przegrywając, to człowiek zaczyna się zastanawiać, a może ja jestem po prostu słaby, a może ja się do niczego nie nadaję, kochani. Dlatego tak naprawdę starajcie się nie porównywać do nikogo, porównujcie się do siebie z dnia wczorajszego, czyli jak wczoraj robiliście piętnaście kapek, dzisiaj spróbujcie dwadzieścia, pojutrze dwadzieścia pięć, a to nieważne, że sąsiad z klatki robi pięćdziesiąt, kochani. Tak naprawdę jest to ważne, bo te pięćdziesiąt was nakręca do większego wysiłku, do większego treningu, chęci poprawy, ale tak naprawdę starajcie się być lepsi tylko od samych siebie.
Słuchajcie, <clears throat> będziemy się z kamerą tak przemieszczać. Troszkę staje tak, że widzicie meczyk Gutka. Gutek tu w szarym stroju, przypominam, ma dwa różne buty. Ma swój but i but swojego przyjaciela z Nowego Jorku, Karola. I teraz, kochani, on, zobaczcie, on jest na boisku z lewej strony, natomiast po prawej stronie bawi się w tej chwili, kochani, Wiktor. Wiktor ma też dwa buty takie różne, potem charakterystycznie ich rozpoznacie. Wiktor, kochani, ma zielono-różowy butek i czarny butek. Bawi się po tamtej stronie z Kudełkiem, z Nasią. Słuchajcie, zakwaterowana ekipa jest także, Gutek jest z Wiktorem w pokoju, Nadia z Kudełkiem, także naprawdę wszystko jest tak, jak być powinno. Natomiast zobaczcie, to powinien być gol, mamy trzy na jeden. Zdaje się, że to wpadło, natomiast patrzę, kochani, że trenerzy rotują składem. Raz ktoś jest po stronie lewej, raz ktoś jest po stronie prawej. Patrzcie Kudełka, patrzcie Kudełka, ale poczarował, świetnie. Ja idę w tamtą stronę, kochani, abyśmy w naszym materiale też troszkę pobyli z kamerką u naszych młodszych uczestników, dlatego że ta część grupy jednak jest zdominowana rocznikiem dwa tysiące cztery i pięć. Tutaj sześć jest Gutek, siedem na pewno Ania. Nie wiem, czy któryś z chłopców jeszcze jest sześć, natomiast nie poznaliśmy się jeszcze z wszystkimi tak blisko i jakby no nie chcę im przede wszystkim, kochani, dokuczać. Trenerzy mają swój pomysł na obóz, kochani. My bardzo dziękujemy organizatorowi za możliwość zapisu, natomiast widzicie, robimy to w bardzo bezpiecznej odległości. Ja sobie tu dziam gole do kamery, <laughs> mam z wami kontakt, a, a przede wszystkim zasada nie przeszkadzać. E, tak jak lekarze tam mają. Najważniejsze nie szkodzić i myślę, że to jest, proszę. Natomiast tu zobaczmy, teraz jestem już na boisku u młodszych, natomiast też stanę z takiego kąta, żebyście mogli troszkę zobaczyć te gierki. Tutaj maluszków zobaczymy, czy uda się Kudełkowi jakiegoś gola strzelić, bo dzisiaj po dopołudniowym treningu Kudełek mówi: tato, strzeliłem hat-tricka. Tak mamy skonstruowany, kochani, tutaj system pobytu, że widzimy się na obiadach, natomiast jakby staramy się <clears throat> nie, no nie, nie trzymać jakichś za bliskich kontaktów tutaj, kochani. Nie, nie staramy się trzymać, kochani, takich bliskich kontaktów tutaj im dokuczać. Patrzcie, ach, Kudełek popresował, niewiele brakło, mielibyśmy przechwyt i gola. Natomiast y, czekajcie, przejdę teraz, przejdę teraz z, przejdę teraz z kamerką, kochani. Tutaj będziecie widzieć e, trening trenera Kamila i w tle trening trenera Karola. Natomiast chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz, kochani. Do południa trenerzy pięknie Kudeł, brawo, brawo, aj, aj, niedużo brakło, miałby trzecią osobę, kochani, na dryblingu. Brawo, Kudełku, za wspaniałą próbę. Świetnie za to, że próbujesz, że się nie poddajesz, bo wiedzcie mi, że naprawdę mu jest bardzo, bardzo ciężko. Postawcie się w jego sytuacji i potrenujcie trochę z pięć sześć lat starszymi, tak? Słuchajcie, tutaj Nadia jest starsza od niego trzy lata i To już jest potężna bariera. Natomiast oczywiście chłopcy go tutaj szanują. Nikt tutaj na maksa z nim nie gra, dlatego że wtedy Kudełek by no fruwał, kochani. Myślę, że on jakby, jakby tak, zobaczcie, fajną piłeczkę teraz dał koledze. Okej. Natomiast słuchajcie, co ciekawe, właśnie miałem wam powiedzieć, że do południa trener Karol był z grupą młodszą, a trener Kamil z grupą starszą. Natomiast teraz mamy wymiany grup po południu. Zasługuje to na wielką, kochani, pochwałę. Teraz trenerzy pracują na odwrót, czyli z grupą starszą jest w tej chwili trener Karol, a z grupą młodszą jest trener Kamil. Fajny, aktywny trening, aktywnie, dużo gierek, to co dzieci kochają, dużo pojedynków jeden na jeden, dużo dryblingu, kochani. Zobaczcie. I to będzie gol. A nie, bo to chyba trzeba jeszcze było brameczkę zmienić, tak? Kudełek. Patrzcie. Jest kudełek, patrzcie, kudełek. Przez tył. Świetnie, kudełek. Ludzie, jak on tu się przy tych starszych nauczy ładnie piłką grać, przez tył ładnie cyknął do tyłu, słuchajcie. Ładnie oddał granie. Patrzcie. Ach, kochani, przerywa to podanie. Widziałem, szukał kolega kudełka. Chciał chyba odpalić kudełka, żeby to się skończyło jego bramką. Natomiast podanie było przerwane, kochani, także <clears throat> spinkę mu zapinają. No niesamowite, kochani. No, jest to trochę kłopotliwe, słuchajcie, ale tak naprawdę <laughs> Kudzio nie chce ścinać tych włosów. Szanujemy tą jego decyzję. Natomiast, kochani, co na celu ma ta spinka? No zapuszczamy grzywkę, abyśmy mogli gumką spinać wszystkie włosy kudełkowi do tyłu. E, dlatego, że kudełek od września idzie do zerówki. On nie może się już tego też doczekać. Słuchajcie, to ciekawa przygoda przed nim. Troszkę się śmiejemy, może trochę jeszcze inne zainteresowania wpadną do jego życia, dlatego że kudełek, jak wiecie, kochani, no tak naprawdę innego świata nie zna. Jest bardzo mocno piłkarski. Nasiu tam dalej widzę, mu ta spinka przeszkadza. <laughs> Tak mi się wydaje, ale nie idziemy tam, nie przeszkadzamy. E, inaczej, może ta pomoc by nie, nie przeszkadzała, pomogła, ale my nie chcemy tego robić. Patrzcie. <laughs> Podaj, podaj. <laughs> Kudełek mówi podaj. Zobaczcie, Kudełek mówił podaj, jest niesamowity. Bez skrupułów, bez kompleksów, kochani, sześć, siedem lat, sześć chyba starszy lat chłopak, tak? Słuchajcie, jeżeli on ma dwa jedenaście, a dwa cztery, to jest ile? To jest siedem lat różnicy, niesamowite. Słuchajcie, wspaniale, naprawdę. Buźka mi się bardzo cieszy, kochani, naprawdę. Patrzcie, Naśka nawiła. <laughs> Naśka nawiła, mamy stały fragment gry.
Słuchajcie, mamy jakąś drobną katastrofę na boisku ze strony lewej, kochani. Oby się nic poważnego tam nie zadziało. Super, już się podnosi kolega. Natomiast, kochani, no pamiętajcie, że piłka jest sportem kontaktowym, ale parę minut o tym temu mówiliśmy, kochani. Uważajcie, starajcie się szanować. No, nie używać jakichś tam niebezpiecznych celowych zagrań. Czasami gdzieś tam się nam to wymyka spod kontroli, gdzieś w ferworze walki. No, patrzcie, Kudełek próbował. Natomiast jeżeli macie wybór, jeżeli jest czas, żeby gdzieś tam nogę cofnąć, zabrać i tak dalej, pamiętajcie, kochani, że tutaj jesteśmy na gierkach treningowych i e, patrzcie, <laughs> Kudełek <laughs> za głowę się łapie. E, słuchajcie, e, wesz, wszedł z piłą do bramki kolega, no nie mógł przeszkodzić, bo był za mały. Natomiast słuchajcie, no uwaga i zaczynamy. Uwaga. Świetnie, brawo. Aj, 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 minimalnie by się udało. Słuchajcie, no jednak Kudełek ma nóżki krótkie, wszyscy mają tu <laughs> nóżki długie i gdzieś tam zawsze ktoś na chwilę tą nóżkę zostawi. Eee, dobrze się bawią, fajnie się bawią. Widać, kochani, że mecz nie jest za wszelką cenę, oni się tu świetnie bawią i e, to ważne. I to ważne, to fajne, słuchajcie, szukają być może troszeczkę za nonszalancko, e, próbują wejść do bramki w stylu Fify, kochani, ale e, tak naprawdę czerpią sporą radość z tego, co robią, kochani, i e, to ważne. I fajnie, że ją czerpią. E, poszedł piłką teraz, kochani, mocno do przodu. E, Wiktor, przypominam, kochani, Wiktor na co dzień trenuje w Nowym Jorku w Red Bull. To jest zawodnik z rocznika dwa tysiące szóstego. Wiktor jest naszym serdecznym przyjacielem, natomiast jego rodzice przyjaciółmi naszej rodziny. Jacku, Beatko, pozdrawiamy Was serdecznie. Słuchajcie, kochani, to w naszej piłkarskiej przygodzie kolejna wspaniała sytuacja, która nam się przytrafiła. Wspaniali ludzie na naszej drodze. Jeszcze raz dziękuję, cieszymy się bardzo, że jesteście. Natomiast słuchajcie, u starszych jest chwilka odpoczynku, młodsi jeszcze dogrywają meczyk, natomiast słuchajcie, czekaliśmy na bramkę Kudełka. Nie wiemy, czy we wcześniejszej relacji gdzieś nam ten Kudełek tą bramkę strzelał, czy nie. W każdym <laughs> razie cały czas, kochani, gdzieś tam <laughs> ta spinka mu dokucza. Słuchajcie, zobaczcie, mamy w tej chwili cały czas popołudniowy trening Profbud for Kids. Zobaczcie, nie wiem, czy czasami nie strzelamy w tej chwili do poprzeczek, natomiast ustawia się do piłki Kudełek. Nie wiem, czy nie będzie mu troszeczkę trudno z tą piłką, ona jest dosyć duża, no ale zobaczmy, spróbujmy Kudełek, uwaga. Nie, jednak troszkę za ciężka. Nie wiem, chyba do poprzeczek, nie wiem, Nasia. No, Nasia już wyżej, ale jeszcze cały czas daleko. Natomiast zobaczmy resztę. No, ładna bramka, natomiast do poprzeczki daleko. Zobaczmy. Przypominam, kochani, jesteśmy w Krośnie. Trener Kamil Trener Karol, opiekują się, kochani, grupą. Pierwszy dzień treningowy, drugi trening. Fajnie tutaj chłopak podciął, bardzo ładnie technicznie uderzył. Natomiast no, do poprzeczki cały czas daleko. Mam wrażenie, że to Nadia chyba była niej najbliżej, z tego co widzieliśmy. Natomiast zobaczmy. Nie chcemy, kochani, im przeszkadzać, także my w tym momencie, przypominam, jesteśmy z naszą kamerą. Och, piękna brameczka, kochani, ładnie to wyglądało. Natomiast nie wiem, czy szukamy poprzeczek, czy szukamy bramki. Ania, kochani, ładnie też uderzyła, natomiast troszkę nisko. Ach, blisko było. Zobaczcie, Gutek bierze rozbieg. Nie, jest bramka, kochani, ale to jest do poprzeczki daleko. Nie ma. Zobaczcie. Jeszcze chyba trzech zawodników, tak? Och, ktoś przenosi piłkę trochę, czyli siła strzału fajna. Ach, blisko było, słuchajcie, no ale jednak nie, jednak o poprzeczki walczymy, widzę. Przeniesiona piłeczka. Przeniesiona piłeczka. E, słuchajcie, tu mamy... Jest poprzeczka, słuchajcie, ostatnim strzałem kolega trafia poprzeczkę, gratulujemy serdecznie. E, ładnie uderzone i trener... Ach, trener strzela piękny, pięknego gola, ładnie zakręcił tą piłeczką. Natomiast, kochani, druga seria. <laughs> Kudełek ma ciążową piłę, natomiast no, myślę, że jednak, kochani, Kudełkowi tutaj mniejsza piłka troszkę by ułatwiła życie. Natomiast po pierwszej serii kolega w czerwonej koszulce jako jedyny na razie, kochani, trafił. Muszę powiedzieć, że strzelają z dosyć dalekiej odległości. To jest, kochani, gdzieś szesnasty metr na pewno. Teraz, słuchajcie, młodsi strzelają z bliższej odległości. Nasia. Ach, jeszcze nie. Zobaczmy, czy Kudełkowi się uda. Nie, jednak to są za ciężkie, kochani, troszeczkę piłeczki. E, fajnie uderzył, e, mocno uderzył Wiktor, kochani. Natomiast no, e, gola się z tego nie udało zrobić. Uwaga. Przepraszam, poprzeczki się nie udało z tego zrobić. Gol wszedł. Zobaczcie. Jest kolega, słuchajcie, trafia. Ma teraz kolega, słuchajcie, ten, który właśnie tutaj na przodzie. Ach, blisko było. Chyba otarło. Tak, wydaje mi się, że otarło. Nie wiem, czy tam trener to zaliczy, ale otarło. Teraz ktoś tu chyba też od spodu strzelił, że otarło. Zobaczymy.
Teraz chyba Gucior próbuje. Brawo, Gucio. Też swój tutaj poprzeczkę trafia. Świetnie, Gutku. No, pierwszy strzał chyba był potrzebny do poczucia piłki, drugi już siadł na poprzeczce. Kolega tu też teraz w czarnym stroju trafia w poprzeczkę, czyli już w tej drugiej serii coraz lepiej im się w te poprzeczki strzela, kochani. Widzę, że poczuli troszkę piłki. Kolega w czerwonym, kochani, druga poprzeczka. No, świetnie ułożona nóżka, gratulować. Dwa strzały w poprzeczkę.
Pan jest Bolesławca?
Tak, tak.
Nie, ja grałem w Karkonoszach, Jelenia Góra.
Proszę bardzo. Grat...
sześćdziesiąty, sześćdziesiąty.
Która to liga była, trenerze, wtedy?
Co?
Która to liga była, trenerze?
No, weszli, weszli do trzeciej ligi, kłaniam się, Skrzypczyk.
Witam serdecznie, dzień dobry. Do trzeciej ligi. Słuchaj, e, trenerze kochany, ja jestem Szabłowski, nic się nie zmieniło, natomiast będę trzymał kamerkę, dlatego że wiesz, mamy kanał sportowy, taki o profilu piłka nożna, właśnie dziecięca.
Tak, tak. No, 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 to nie będę przeszkadzał.
Nic mi nie przeszkadzasz, natomiast powiem ci, no nie sam, patrz, Kudełek teraz strzela, zobaczmy, troszkę mu ciężko tą piłkę podnieść, patrz.
Mhm. No, no. No, a, se radzi.
Ale podnosi, natomiast jakby troszkę miał troszkę mniejszą.
Tak, Szymek, już wiem, jak ma na imię.
Szymuś, tak, Kudełek Szymonek, tak.
Szymek.
Teraz widziałem, strzelił, słuchajcie, fajnie, strzelił fajnie Wiktor z Nowego Jorku, przyjechał chłopak potrenować, też udało mu się na poprzeczkę trafić.
Aha.
Natomiast yy, grał pan w Karkonoszach, no świetnie, na Złotniczej ulicy, tak?
Ale myśmy bili wszystkie ligowe drużyny. Legia Warszawa, Polonia Warszawa, Lechia Gdańsk.
No rewelacja.
Wtedy w Pucharze Polski.
A Karkonosze w której, w której lidze Karkonosze wtedy były?
To była A-klasa, trzecia liga, druga i pierwsza.
Tak żeście awansowali.
Tak, myśmy byli w wojsku, tam, bo ja z Chorzowa pochodzę.
Rozumiem. Rozumiem.
Dziesięciu Ślązaków nas było.
Czyli ty jesteś, kochany, z Cichej, tak?
Ślązak.
Gdzieś tam przy Cichej trenowałeś trochę, czy nie?
Nie, nie, A K S, A K S Chorzów.
Rozumiem.
Ale koledzy tam grali w ruchu. I tego, i taką paczkę żeśmy mieli tam w A-klasie, to myśmy awans zrobili taki, że, że, że nie było przeciwnika.
Mhm, mhm. No to świetnie.
Wyniki były czternaście, piętnaście.
No to piękną przygodę piłkarską.
A ligowe drużyny wszystkie padały i w końcu, w końcu się wkurzyli w P Z P N-ie i powiedzieli, bo to niżej grająca drużyna w klasie zawsze była gospodarzem, nie?
Rozumiem. No tak.
A żeśmy już bili i Lechie, i Stal Rzeszów wszedł bez porażki z drugiej ligi do pierwszej ligi i też przegrał.
Tak. Mhm, mhm.
Tam Ludwik Poświat, Trampisz, nie Zygmunt Marciak.
Mhm, mhm.
Później grałem w Stali Rzeszów.
Mhm. Świetnie.
I tego.
A potem gdzie kariera trenerska? Tutaj przy Karpatach Krosno?
Tak, ze Stali Rzeszów do Karpat, druga liga.
Rozumiem, rozumiem. No to piękna, bogata, to bogata kariera, to gratulujemy serdecznie.
Druga liga, później trener. Później trener.
A teraz przekazaliśmy tą pasję wnuczce i rozumiem, że pomagamy jak tylko możemy, tak?
Syn.
Syn?
Syn jeden grał, drugi udawał, że gra, ale ma biznes.
<laughs> Gratuluję.
W Gliwicach został. No.
Gratuluję, kochany trenerze, naprawdę. Ania, świetnie to wygląda.
A syn grał w Niemczech, nie?
Powodzenia. Aha. W Niemczech grał, tak?
W Fuldzie.
Rozumiem.
Borussia Fulda.
E, dobra, tu się kończy trening, ja się wyciszam. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć, Aneczko.
E, kochani, tak jak słyszeliśmy, to dziadek Ani, bardzo piłkarsko fajnie zaawansowana rodzina. E, pozdrawiamy serdecznie. No właśnie takie rodziny, kochani, e, są sporą inspiracją dla nas, dla naszego kanału, kochani, niech będą też dla Was. Natomiast trening się wycisza. E, pograli chłopcy na koniec w ramach rozluźnienia w poprzeczki. Zdaje się, że chyba z dwoma trafieniami tylko kolega z numerem, e, przepraszam, w czerwonej koszulce. E, wydaje mi się, że on dwa razy trafił, Gutek z jedną poprzeczką. Nasi kudełkowi to się chyba nie udało. Przepraszam, kochani, ale jednak y, ciężar był za duży. <laughs> Cześć Nadineczko, powodzenia, bawcie się dobrze. E, staramy się im, kochani, nie dokuczać, a kiedy jestem tutaj z kamerką, to też staramy się jakby z dalszej odległości, kochani, żebyśmy delikatnie robili pamiątkę, ale bez tutaj jakby bez e, przeszkadzania im przede wszystkim w ich pracy. Także, kochani, do zobaczenia na, w kolejnych naszych materiałach. Cały czas, kochani, pierwszy dzień obozu Profbud for Kids Camp. Przypominam, jesteśmy na EuroGym w pobliżu dwieście metrów stąd baza noclegowa, cała logistyczna. Tutaj mamy mnóstwo zieleni do dyspozycji, tam jeszcze jest boisko sztuczne. Do dyspozycji mamy balon, gdyby okazało się, że z tych chmur, kochani, zacznie padać deszcz. Balon, na którym jutro, pod którym jutro rozegramy wspaniałe, wspaniałą zabawę wakacyjną, kochani, z mieszkańcami Krosna. Nie mogę się doczekać tego wspaniałego spotkania. Oczywiście będzie na kanale albo w formie relacji live, albo w formie zapisu z naszej kamery. Zobaczymy, jak to się uda zrobić. Do zobaczenia. Odpoczęła mamcia troszkę? Pawełek odpoczął?
Ja tak.
No to świetnie. Aha, e, mamcia mówi, że jeszcze nie skończyła odpoczywać, kochani. Natomiast e, mówię, trening już się kończy, a ja pozdrawiam Was przeserdecznie. Do zobaczenia.